Wesel się nieba królowo, Alleluja. Ciesz się świata cesarzowo, Alleluja. Chrystus, któregoś nosiła, Alleluja. A nam mile porodziła, Alleluja. Zmartwychwstał Pan nad panami, Alleluja. Módl się do Niego za nami, Alleluja. Raduj się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja. Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja. Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę, Dziewicę Maryję, osiągnęli szczęście życia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności z Duchem Świętym, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen.
Tak sobie uświadomiłem, że już wiele, wiele dni modlimy się, czy w odcinkach, czy na live'ach, tą modlitwą Królowo Nieba, wesel się. A tak naprawdę jeszcze wam nie powiedziałem, jakie to ma znaczenie, poszczególne te wezwania, czy co można o nich myśleć. Oczywiście można dużo więcej myśleć niż ja wam powiem, ale postaram się was zainspirować do tego, żeby podczas modlitwy więcej myśleć. To jest takie dominikańskie dość. Więc na początku śpiewamy Królowo Nieba, wesel się, czyli Regina Caeli Laetare. Po pierwsze, najważniejsze może w tym jest, chociaż teraz nad tym się zastanawiam, to, że Maryja jest królową nieba. I pewnie wiele już słyszeliście o królowaniu, że w chrześcijańskiej mentalności, że tak się wyrażę, królowanie to jest służenie, więc jeżeli mówimy o królowej nieba, to jest ta, która pierwsza służy w niebie. I oczywiście też na ziemi, ale jest to też królowa nieba, czyli wszystkiego, co jest w niebie.
To w ogóle jest dla nas nie do wyobrażenia, żeby tak tytułować Maryję. Oczywiście ze względu na to, że Jezus Chrystus jest królem wszechświata, królem nieba i ziemi. Jeżeli On jest królem w niebie, to też i Maryja jest królową nieba. Może to się nam wydawać oczywiste, ale wcale nie jest takie oczywiste. Po prostu polecam wam, żebyście się pomodlili do Ducha Świętego, żeby sam Duch mówił do waszego serca, co to znaczy, że Maryja jest królową nieba. W jaki sposób ona służy w niebie? Jak, w jaki sposób ona służy na sposób niebiański? Hmm? To jest pierwsze, ale też, i tu miałem wątpliwość, co jest ważniejsze, czy to, że jest królową nieba, czy to, że jest to wezwanie do tego, by się radowała. Letare. Raduj się, Maryjo, wesel się, tłumaczymy tak po polsku. To jest związane z tym też pozdrowieniem, które mamy z Ewangelii, kiedy anioł przychodzi i mówi: raduj się, Maryjo, haire te, że jest się z czego cieszyć, że to jest największa radość, że Jezus Chrystus, Twój Syn, który chce zamieszkać w Twoim łonie, jest największą radością na ziemi i w niebie. I no, znamy Ewangelię i historię Jezusa, i że wcale nie było różowo, zarówno w życiu Jezusa, jak i w życiu Maryi, tak z ludzkiego punktu widzenia, a mimo to tak wołamy, tak się modlimy, jak wierzę razem z aniołami. Tak jak anioł Gabriel mówił, raduj się, tak my, jeżeli chcemy się modlić na sposób anielski, to też mówimy raduj się, raduj się Maryjo. Właśnie taką modlitwę odmawiamy, przez to też takiej modlitwy się uczymy. To też jest dla nas jakiś rachunek sumienia, na ile z całego serca, z całej duszy, z całego umysłu, z całej mocy my to mówimy i w to wierzymy, że tym właściwym słowem, patrząc na życie Maryi, na to, kim ona jest, jest to słowo raduj się. Tym samym, jeżeli my jesteśmy jej dziećmi, na ile do nas pasuje, <laughs> na ile nas dotyczy takie wołanie raduj się. Raduj się z tego powodu, że Jezus jest w twoim życiu. Raduj się z tego powodu, że Maryja jest w twoim życiu. Raduj się z tego powodu, że masz takie życie razem z Jezusem i z Maryją. Raduj się, że jesteś chrześcijaninem. Raduj się, że masz udział w życiu Jezusa i Maryi. Raduj się, że możesz śpiewać o niebie.
Ponieważ wcale to nie jest takie oczywiste. Jesteśmy marnym prochem, jesteśmy ludźmi, kruchymi bardzo stworzeniami, a w naszych ustach pojawia się taka modlitwa, modlitwa anielska. Raduj się, ty, która jesteś królową nieba. Co to dla mnie znaczy? Co to dla ciebie znaczy? Hmm. Zostawiam to duchowe pytanie. I przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Alleluja.